Do Pana Jezusa przychodzi kobieta, która błogosławi jego matkę. I Pan Jezus to błogosławieństwo przyjmuje, potwierdza i przekierowuje na tych, którzy słuchają Słowa Bożego i żyją tym Słowem. Najpierw dlatego, że Maryja jest pierwszą uczennicą Słowa Bożego. Ona Słowo Boże przyjęła i wcieliła je w życie, i owocem tego jest życie Jezusa Chrystusa. Ale także dlatego, że Maryja jest blisko wszystkich słuchających Słowo, jako matka Słowa. Jest taka dobra praktyka, żeby na początku rozważania Pisma Świętego też pomodlić się do Maryi, poprosić, żeby ona razem z nami to Słowo Boże rozważała i żeby pomagała nam wcielać je w życie, bo ona zrobiła to najlepiej. Tam, gdzie jest Maryja, tam Słowo Boże dobrze owocuje. Kiedy rozważamy słowo, pamiętajmy też o niej.